Pan Polichańczuk, proszę.
Panie Przewodniczący, Panowie Burmistrzowie, Wysoka Rado. Znaczy ja nie będę się wypowiadał, jaki cel i tak dalej. Ja mam jedną wątpliwość w zasadzie dotycząca dwóch punktów konkretnie i prosiłbym wnioskodawcę o wyjaśnienie tej kwestii, wnioskodawców, tak? Dotyczy to paragrafu trzeciego podpunkt 9, jak również paragrafu 4 podpunkt 12. Oba podpunkty brzmią mniej więcej jednakowo. Ja je odczytam. Przed podjęciem uchwały w sprawie wzniesienia pomnika wnioskodawca przedstawia Radzie Miasta Lubartów informację o uzyskaniu wszelkich niezbędnych pozwoleń i zgód na budowę oraz zebraniu odpowiednich funduszy. I 12 podobnie, z tym, że tutaj akurat burmistrz miasta przedstawia Radzie Miasta Lubartów informację. Teraz ja mam pytanie. Z tego co mi wiadomo, żeby uzyskać jakiekolwiek pozwolenie i żeby złożyć wniosek o pozwolenie na budowę jakiejkolwiek budowli, w tym wypadku pomnika, trzeba posiadać tytuł prawny do terenu. Czyli być właścicielem terenu, mieć akt notarialny, czy kupić, czy ewentualnie uzyskać zgodę Rady Miasta na ten teren. Skoro właściciela, tak.
Właściciela.
Skoro uchwała przekazująca teren pod budowę pomnika jest dopiero później, bo w takiej uchwale przekazujemy, proszę Państwa, no w takiej uchwale, kiedy zgadzamy się na budowę pomnika, przekazujemy pod ten pomnik konkretny teren. Czyli de facto przed podjęciem uchwały wnioskodawca czy burmistrz takiego tytułu nie posiada prawnego. Tym bardziej w tym punkcie Państwo zastrzegają sobie, że przed podjęciem uchwały, szczególnie dotyczy to paragrafu 3, punkt 9. Przed podjęciem uchwały w sprawie wzniesienia pomnika wnioskodawca przedstawia Radzie Miasta Lubartów. Wnioskodawca, czyli na przykład grupa inicjatywna, komitet i tak dalej, i tak dalej. No, nie może uzyskać pozwolenia na budowę, jeśli nie posiada tytułu prawnego do terenu. Więc ja bym bardzo prosił o odpowiedź na to pytanie. Jeżeli nie, to proszę o odpowiedź pana radcę, bo być może się mylę, ale moja wątpliwość jest tutaj dosyć duża. Dziękuję.
W tym przypadku burmistrz występuje do nadzoru budowlanego. Bo zarządcą w imieniu pana burmistrza jest jakaś instytucja, właścicielem jest miasto.